<clears throat> Siemano widzowie, jestem BardzoŚmieszny i dzisiaj ze mną Dynamix. Siema, witaj Dynamix. Przyby... A, pokrzywa mnie oddziabała. Dzisiaj będziemy wchodzić i robić urbex do drugiego opuszczonego domu. Ja pierdzielę.
Ała.
Ale mnie pokuło. A! Nie, ja, ja wychodzę. Hm.
No i dlatego tutaj gówno jest.
A! Ała, całe nogi. Mm, będę zdrowy przynajmniej. Dobra, jesteśmy przed drzwiami. Tam będziemy w kolejnym odcinku szli, tam jest stajnia jakieś te. Dobra. Idź pierwszy.
Pijaj, kurwa.
Ku... A. Moje nóżki.
Pomocy, kurwa. Dobra, chwilę, idę się odlać.
To jest pierwsze pomieszczenie. Dobra, idziemy.
Dobra, spierdalaj, idę się odlać.
Szpitalej. Jezus.
Ja już tutaj nie chcę wchodzić samemu.
O kurde, twarz cztery przycięła, to nic. Tak się prezentuje pierwszy pokój.
Pierdolę, idę się odlać.
Pierwszy pokój to jest jakaś ławeczka, nie no nie klnij. Jakieś tutaj. Kuzynka. Dobra, lej, ja tylko opowiadam. Stolik. Okno. Ole ciśnienie. To jest kolejne miejsce. E, szafa z ubraniami. Łóżko. Nie wiem, jak to powiedzieć. To jest stolik.
Od razu, kurwa, lepiej, kurwa.
To jest ten.
Idę się schować do szafy.
E, są jakieś papiery. Nic nie ruszajcie.
Nie, błagam cię.
To jest nóż. Nie, weź to. Nie, nie rzucaj to. Schowaj to. Dobra. To są jakieś papiery, jakieś... I to jest creepy. Pamiętajcie, żeby zostawić łapę w górę, subskrybować kanał z dzwoneczkiem.
O Boże, lać mi się chce. Ty.
Ale to było creepy ten nóż. Te papiery trzeba przeczytać. Zakład Ubezpieczeń Społecznych. Decyzja. Czekaj.
Ten typ tu był.
Typ?
No ten tutaj, który mieszkał.
Kominek. Ja pierdzielę!
A to jest tępy już.
Widzisz to? Widzisz to? Tą lalkę?
Może przyjdzie to?
Creepy. No co ty robisz tam, debilu? Nic nie wolno niszczyć w takich domach.
Przepraszam, przypadkowo.
O, lampę. Idź pierwszy.
Nie.
Idź pierwszy.
Nie.
Tylko żebyś nie...
Nie.
No boję się, widzowie, boję się.
Nie nagrywaj mojej dupy zbyt.
Jezus, ale to jest creepy, widzowie.
Co to jest? A no. A nie, co to?
To, to jest bardzo creepy, widzowie.
Nie, to jest.
Ja tu nic nie biorę nawet, bo to jest takie opętane miejsce.
Chuj!
A, jeszcze strych.
No to kto pierwszy?
Ty.
Czemu?
Bo się boję.
Ja tak.
Ym, weź kamerę, tylko nie przeklinaj, proszę cię, nie przeklinaj.
Przepraszam.
Będę ci wdzięczny.
No to idziesz za mną.
No, zaraz wejdę. Ja na razie sytuację.
Ja tutaj się ostatnio wywaliłem.
No to prawda, on się ostatnio walił. Ej, tu się schodkami. Pokaż, co tam jest wszystko, widzą.
Gówno. Pióra.
Dobrze, widzowie.
Ej, śmierdzi tutaj tymi, jak się nazywa?
Dziurami?
Nie piórami.
Ją?
Um, tym.
Kropidło!
No Boże, jak się nazywa? Yy, zniczami na cmentarzu. Chodź tu. Przecież ja to ostatnio wziąłem. Oliver Games, właśnie.
Oliver Games czy BardzoŚmieszny.
Bardzo śmieszny, twoja stara nazwa.
Dobra.
To stara, to jest to Oliver, to bardzo, to Oliver Games jest stara. No właśnie tu.
No, dobra. No już tu jestem.
Ale do środka. Dawaj, zobaczymy tam dalej, co jest.
To ciepło.
Boże, te, to przez te pióra. Ale wszystkie są białe, czemu?
Nie wiem. Chodźmy.
Siedlisko gołębi może. Ale ty, jakie to jest przyjemne. A tutaj...
Idziemy na dół, chłopie.
A, tutaj też były składowane ziarna.
Nagrywasz to wszystko?
Mhm.
Dobrze, widzowie. Tam pokażę się dach pali. Ej, wali, wali.
Mhm. Dobra, wypiję.
Pokaż dach.
Oj.
I schodzimy. Daj kamerę.
Au. Ale się wszystko poszł, idiota.
O matko, schodzimy. No trochę to jest niebezpieczne, co ja robię, widzowie. Ale czegoś nie robi dla was, matko, jakie są pajęczyny.
Ale was śmieci.
No sami widzieliście, że tam był nóż.
Na tych śmieciów.
I pokrzywy. A w kolejnym odcinku tam jest stajnia, żeby was nie zmylić.
Dużo pokrzyw.
I dużo pokrzyw. Na następny odcinek biorę spodnie, tam.
Ja nie chcę stąd wychodzić.
Tam.
Ale to śmierdział.
To prawda. Dobra, dam radę to.
Idziemy do Danielka domu?
Daniel Minecraft.
Mojej babci.
Jezus! Dobra, bo creepy.
I do teraz już wiem, gdzie są pokrzywy.
Dobra. Tam jest dom. Sami widzicie. Tam jest stajnia.
O, je ono, o, o, ona kupa.
Tam jest stajnia. Czekaj. Stajnia.
Pierdalaj.
Więc ja was żegnam i na dwadzieścia łapek w górę tam wchodzę, więc o bardzo wszystkiego. My się żegnamy, no i...